Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnej recenzji na moim kanale i powiem Wam szczerze, zawsze chciałem to powiedzieć. Tutaj mam dla Was najpotężniejszy procesor do gier, jaki kiedykolwiek powstał. Zawsze chciałem tak powiedzieć. Wszyscy, którzy zapowiadają wielkie konferencje, tak mówią, stworzyliśmy najpotężniejsze coś. A ja mogę powiedzieć, że jako pierwszy na polskim YouTubie przetestuję i9 12900KS w tej oto bestii od Hiro, która do mnie przyjechała. Powiem Wam szczerze, komputer wygląda no po prostu nieziemsko. Miałem od nich silnik, spotkałem też ich trzy wyjątkowe customowe kompy na IEM-ie, co widzieliście w vlogu z IEM-a, ale ten komp jest moim zdecydowanie ulubionym i tylko brakuje mi takiego Hiro X Technokrata na tej obudowie i żeby ten komputer został ze mną na zawsze. Prawdziwa bestia. Tak jak już Wam mówiłem, napędzana głównie właśnie i9 12900KS, którą Intel zaprezentował dosłownie 2 dni temu oficjalnie. Nie jest to król opłacalności, ale nie ma być. To jest procesor przeznaczony dla absolutnie największych entuzjastów, którzy nie boją wysupłać się naprawdę nawet ostatniego grosza na taką bestię. Jest on aż o $150 droższy od zwykłej i9, co przełoży się u nas na jakieś 600 zł więcej, ale absolutnie miażdży konkurencję. AMD powiedziało, wypuszczamy 5800 XD, a Intel powiedział, potrzymaj mi IHS, zrobię Ci prawdziwego potwora do gamingu. Powiem Wam szczerze, montowanie filmów, nawet oglądanie benchmarków w Cinebenchu czy Geekbenchu, jak ten procesor je przechodzi i jakie wyniki punktowe wykręca, no to po prostu był miód na moje oczy, że tak to mogę powiedzieć. A granie na tym kompie w 4K, w 60 klatkach, praktycznie absolutnie każdy tytuł, no to jest takie doświadczenie gamingowe, jakiego jeszcze nie miałem przyjemności doświadczyć i ciężko będzie rozstać mi się z tą maszyną, puścić go dalej w świat i zrezygnować z tego komfortu grania na takich ustawieniach. Ale po kolei, najpierw zajmijmy się dokładną specyfikacją tego kompa, potem trochę testów w grach, testy tego niesamowitego procesora, bo on tutaj jest główną gwiazdą. No i na koniec kilka słów ode mnie. Pamiętajcie cały czas, że to jest komputer dla entuzjastów. Tutaj rozpatrywanie go pod względem jakiejkolwiek opłacalności czy też ceny nie ma absolutnie najmniejszego sensu. Sama obudowa kosztuje grubo ponad 2000 zł. Sama obudowa.
Niesamowicie ona wygląda. Grubość tego aluminium jest tutaj taka, jakby miała przetrwać absolutnie wszystko. No, zdecydowanie jest to zrobione z niesamowitym rozmachem i też jakość tego, jak to wszystko jest spasowane i dopasowane. W niektórych momentach nawet aż za bardzo, ponieważ żeby dostać się na tylny panel płyty głównej, trzeba odkręcić taką pokrywę z trzema wentylatorami, które odpowiadają tu za wyciąganie ciepłego powietrza. A jest zdecydowanie co wyciągać, ponieważ i9 nie jest chłodnym procesorem, ale Arctis Liquid Freezer 2 360 mm RGB radzi sobie bardzo dobrze ze schłodzeniem tej jednostki. Co prawda podczas benchmarków dobijała mi ona do 100 stopni, podczas grania do 90, ale przy tym komputer zachowywał całkiem niezłą kulturę pracy, biorąc pod uwagę to, że nie jest on szczelnie zamknięty, tylko tutaj są bardzo grube przerwy pomiędzy tym szkłem a blachą, no to ten dźwięk nie jest w żaden sposób izolowany, a mimo to nie był on w żaden sposób głośniejszy od mojego kompa, który jest w bardzo szczelnie zamkniętej obudowie. Oprócz tego mamy tutaj RTX 3080 Ti, 32 GB pamięci DDR5, taktowane 5200 MHz z opóźnieniami CL40 od Fury, no i 1 terabajtowy dysk SSD. Prawdziwa bestia. Podoba mi się też to, jakie NTT ma podejście do budowania kompów. Naprawdę, takie maszyny, jeżeli chodzi o wyjątkowość ich, jakie oni tworzą i tutaj głównie pod szyldem Hiro, które ma być tą taką najbardziej freakową częścią ich segmentu komputerowego, no bo przecież pod szyldem NTT Game tworzą komputery takie, powiedzmy, bardziej użytkowe, choćby dla ESL-a, który organizuje IEMA, dla całej masy innych wydarzeń okołokomputerowych, czy też e-sportowych, liga streamerów choćby, i tam te komputery są dla użytkowników takie po prostu, powiedzmy, efektywne, czyli lepszy stosunek ceny do jakości, bo przecież taki e-sportowiec nie potrzebuje takiej pięknej maszyny na biurku, ale my, entuzjaści PC, bo to jest głównie dla entuzjastów, dla profesjonalistów, oczywiście dla streamerów, dla ludzi pracujących profesjonalnie też to może być komputer, ale musi to być komputer dla ludzi, którzy docenią każdy aspekt mocy, ale też każdy aspekt wizualny. Mam nadzieję, że nie dziwicie się temu, że tak się nim zachwycam, ale jeżeli mielibyście na żywo do czynienia z tą obudową, która jest gigantyczna. Musiałem wykręcić swój mikrofon, odkręcić go od biurka, żeby w ogóle ta obudowa mi się tutaj na to biurko zmieściła, a no po prostu nie miałbym serca postawienia tak pięknej maszyny na podłodze. Ale już teraz przejdźmy sobie do testów wydajności. Tak jak już wcześniej wspomniałem, w grach no spokojnie 60 klatek, chyba że Wiedźmin 3, no gra już kilka lat na karku ma, tutaj w 4K spokojnie 90 klatek. Dying Light 2 60 klatek bez problemu. Cyberpunk troszeczkę tego kompa zdusił, ale ciężko się dziwić, ta gra no nie słynie tutaj z jakiejś super genialnej optymalizacji, dlatego wyciągał około 50 klatek. Pamiętajcie, że to, co widzicie na ekranie, no jest obniżone ze względu na nagrywanie ekranu za pomocą właśnie karty graficznej, co zabiera kilka procent jej wydajności i przez to mamy o kilka FPS-ów mniej, gdybyśmy mieli, jakbym tego nie nagrywał właśnie kartą graficzną. Montowanie filmów, ojej, czysta przyjemność. Podgląd timeline'u dał mi do zrozumienia, że czas w końcu przejść na właśnie i9 12900. Niestety nie mam wersji KS, a szkoda, bo chciałbym mieć tego potwora, mam zwykłą, ale właśnie ta ilość rdzeni i wątków daje tutaj radę. Dodatkowo właśnie w wersji KS maksymalny boost na dwóch rdzeniach to 5,5 GHz. To pozwala nam myśleć już o granicy 6 GHz za niedługo. Dla kogoś, kto weźmie ten procesor, który jest no kierowany czysto do entuzjastów, którzy prawdopodobnie go zwodują jakimś custom loopem i być może nawet uda się osiągnąć stabilne taktowanie 5,5 GHz na wszystkich rdzeniach. Tutaj Liquid Freezer 2, pomimo tego, że jest bardzo dobrym chłodzeniem, no niestety wydaje mi się nie dałby rady schłodzić tego procka na takim taktowaniu, bo jak widzieliście wcześniej w grach, no potrafił on dobijać do 90 stopni na stokowych ustawieniach, przy tym pożerając około 150 watów mocy. Cały zestaw pożerał ich około 500, no ale tak jak mówię, entuzjaści pieniędzy i watów raczej nie liczą. No i tutaj się to w 100% sprawdza. Jeżeli ktoś liczy waty, to zarówno i9 12900KS pożre ich niesamowitą ilość, jak i cała taka maszyna. No bo RTX 3080 Ti tutaj w wersji od MSI Gaming X Trio no pożerają niesamowite jej ilości. Jeżeli chodzi o benchmarki, to w Cinebenchu 2050 punktów na single core, więc ta Magiczna bariera 2000 punktów bez problemu złamana, 26 tysięcy punktów, jeżeli chodzi o multicore. Jeżeli chodzi o Geekbencha, podobne wyniki, jeżeli chodzi o single core, też około 2050 punktów i 18 tysięcy punktów, jeżeli chodzi o multicore. Świetne wyniki w benchmarkach. Jeżeli chodzi o rendering, bo to też nie omieszkałem sprawdzić, jako iż to jest to, co ja najczęściej robię na komputerze, no to właśnie miałem około 3 minut różnicy pomiędzy moim komputerem a tym komputerem, gdzie to w procentach jest około 40% krótszy czas renderingu. Aż powiem Wam szczerze, troszeczkę się zdziwiłem, ponieważ główna siła renderingu powinna tu być położona na karcie graficznej i prawdopodobnie ona robi aż taką tutaj różnicę w przypadku tego komputera, jeżeli chodzi o renderowanie filmu. Na tym komputerze zajęło to około 4 minut, gdzie na moim komputerze ten sam materiał renderował się 7-8 minut. Więc w procentach duża różnica, czasowo no to jest tak naprawdę różnica stosunkowo niewielka. No ale widać, że komputer nadaje się do montowania i to aż za dobrze. Ale powiem Wam szczerze, dla mnie jest to maszyna do bezkompromisowego grania w 4K. No i do tego, żeby zachwycać swoim wyglądem. Ale wracając troszeczkę do filozofii budowania komputerów przez NTT. Podoba mi się to, że jest to maszyna użytkowa, że pomimo tego, iż jest to komputer, który trafił do mnie do recenzji i prawdopodobnie trafi gdzieś dalej, jest zbudowany tak, jak będzie dało się go kupić przez użytkowników. Nie jest on przekokszony, żeby jego cena była absolutnie wywindowana w kosmos, pomimo tego, iż prawdopodobnie nie będzie tani na dzień nagrywania tego filmu. Nie wiem, ile będzie kosztował, ale jeżeli jesteście ciekawi, to prawdopodobnie link już jest w opisie tego filmu i tam zapraszam Was do oferty NTT, gdzie być może już znajduje się ten komputer, gdzie możecie go kupić, bo procesor i9-12900KS oficjalnie do sprzedaży trafia 5 kwietnia, a ja mam nadzieję, że Wy ten materiał widzicie kilka dni wcześniej, przed tą oficjalną premierą, ale być może właśnie już w przedsprzedaży ten komputer będzie możliwy do dostania. Tutaj dla mnie największą oczywiście taką radością było patrzenie na ten komputer, no i sprawdzenie najwydajniejszego procesora do gier. 3080 Ti ja miałem już choćby właśnie w Hero Engine V8, który gościł też na moim biurku i którego też dla Was testowałem. Natomiast właśnie nowością był dla mnie ten procesor.
No i ta obudowa, i powiem Wam szczerze, no <laughs> wiele obudów robiło na mnie niesamowite wrażenie, ale tutaj po raz kolejny o tym mówię. Zwróćcie uwagę, jak niesamowite są tutaj śruby, które są zamontowane, które przytrzymują nam szybę, która przysłania nam cały komputer. Oczywiście szkło jest z obu dwóch stron tego komputera. No te śruby wyglądają tak, jakby miały służyć do przykręcenia jakiegoś potężnego elementu w maszynie bojowej, a nie tylko szkła hartowanego do obudowy. Dla mnie jest to absolutnie niesamowicie. Trzy wentylatory wtłaczające powietrze, jak i trzy wentylatory wyciągające powietrze. I ważna rzecz, nie powiedziałem tego wcześniej, za dostarczenie energii do tych prądożernych podzespołów odpowiada FSP Hydro G Pro o mocy 1000 W, więc no elektrownię też tutaj mamy konkretną, żeby to tak mocniej wybrzmiało, można powiedzieć o mocy 1 kW i to już brzmi naprawdę kozacko. Tak jak mówiłem Wam, czy to w przypadku recenzji silnika Hero Engine V8, jak i w przypadku tego komputera, no to powiem Wam szczerze, tutaj nie ma co doszukiwać się jakichś niuansów czy też minusów. To są maszyny dla entuzjastów. Jeżeli miałbym się czegoś doczepić, to dostęp do tylnego panelu płyty głównej. Żeby cokolwiek wpiąć do płyty głównej, musicie odkręcić taką ogromną aluminiową blachę, która jednocześnie trzyma trzy wentylatory wyciągające, o czym Wam wcześniej na początku mówiłem. Bez tego ani nie podepniecie zasilania, ani po prostu nic nie włożycie w USB na płycie głównej, nie podłączycie też HDMI czy DisplayPort pod kartę graficzną i to w takiej codziennej pracy, jeżeli ktoś dużo odpina, podpina, przepina, czyli w mojej pracy, no to byłoby bardzo uciążliwe, ale jeżeli ktoś setupuje taki komputer raz i później na nim tylko gra albo tylko pracuje, no to wtedy dla niego to żaden minus nie będzie. Dla mnie to faktycznie jest lekki minus. Z drugiej strony chciałbym też tutaj potężniejsze pamięci RAM. Może nie tyle co potężniejsze, co ładniejsze. Te akurat nie mają żadnego podświetlenia RGB, a szkoda w takim kompie raz, że chciałbym zobaczyć pamięci z podświetleniem RGB, ale to tak jak mówię, tutaj entuzjastów RGB nie wszyscy takimi są, więc no nie każdemu to będzie przeszkadzać i chciałbym zobaczyć tu 64 GB pamięci RAM, aczkolwiek to już jest bardziej dla profesjonalistów, dla gamerów. Te 32 giga spokojnie tutaj absolutnie nawet z zapasem na kilka lat wystarczy.
Dla mnie to wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Powiem Wam szczerze, no tylko oczekuję na Wasze reakcje w komentarzach. Ja żałuję, że mam go tylko dosłownie przez kilka dni, bo musi lecieć dalej, ale no jestem nim zachwycony. No stoi tutaj na biurku i absolutnie go podziwiam. Ten znaczek Hiro, który jest tutaj wycięty w tej obudowie i wklejony, też jest tutaj bardzo fajnym takim smaczkiem. Tak jak mówię, jak zobaczyłem tego kompa i te na przykład srebrne, potężne napisy Hiro, tak jak ja na przykład miałem wątpliwości, jeżeli testowałem laptopy Hiro, że tam ten właśnie napis jest zbyt mocno widoczny i wolałbym, żeby był bardziej stonowany. Tutaj pasuje idealnie do tej potężnej bryły, no to wręcz nadaje takiego dodatkowego smaczku i tak jak zobaczyłem te napisy, to tak zamarzyło mi się X Technokrata i żeby ten komp został tutaj ze mną na zawsze. Wow! Niesamowita sprawa. Piszcie, co Wy o nim sądzicie, a ja Wam za dzisiaj już dziękuję. Z przykrością żegnam się z Wami i z tym komputerem. No i my widzimy się już wkrótce w kolejnych recenzjach na tym kanale, które na pewno już za kilka dni, a jutro kolejny odcinek TechNIUSa. Dziękuję i do zobaczenia. Cześć!